Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach ponownie Hotline Miami 2. Seria przyjęła się całkiem w porządku, bardzo mi się to podoba. No i cóż, kontynuujemy. Ogólnie słyszałem już parę relacji znajomych, którzy przeszli grę i powiedzieli, że fabuła jest bardziej pogmatwana niż w jedynce, gdzie była już naprawdę mega pogmatwana. Dobra, kim my jesteśmy teraz nie wiem. Po tych modelach postaci średnio poznaję. O, jesteśmy kobietką? Kobietką, to jakiś strój leży, okej. Dobra. Kto tam? Policja otwierać. Aha, to jest detektyw, okej. Chwila, tylko się ubiorę, dobrze? Detektyw Pardo. Dobra, możemy się w coś śmiesznego ubrać? Możemy. Aha, my to chowamy, tak? Schowaliśmy strój. O. A co pan sobie tak wszedł? Jak tu wlazłeś? Drzwi były otwarte, to wszedłem. Chyba nie masz mi za złe. No czego chcesz? Szukam niejakiego Asha Davisa, to jego ostatni znany adres. Jak widzisz, nie ma go tu, nie wiem gdzie jest. Już tu nie mieszka. Coś jeszcze? Przy następnym spotkaniu powiedz mu, że skontaktował się z policją, okej? Jesteś jego siostrą, prawda? Widocznie zgarnąłeś lepszą pulę genów. Śliczna od ciebie. Jeśli to wszystko, to proszę wyjść. Nie możemy jej uderzyć, no niestety. Nie ma tak dobrze. Niech spojrzy, że patrzymy na nią przez okno. Prosto od ciebie mała. Dobra. Scena 11, Dead Ahead. Jesteśmy znowu detektywem. Jest straszliwie głośna muzyka, teraz to chyba muszę ją przyciszyć. A może ja mam głośne słuchawki? No coś w tym jest, ale tak będzie może lepiej. Mam nadzieję. A gdzie musimy iść? Okej, statek. Wow. Dobra. Robimy rozpierduchę. O, jest ktoś strzelający. To? O, tu też jest. I to sporo tych strzelających. O Jezu, ich tam jest dużo. Wow, ale było dobre wejście było. Dobre wejście było, cholera. No, chodź tu. No, patrz, snajperzy za tobą mnie zauważyli. Okej. Wow. No tam jest 5 strzelających.
O, czy oni kucają? Tak. Ale chamstwo. Dobra, ale zaraz ich rozpracujemy, jakoś taktyka opracuje na nich. Myślę. Dostaliśmy już raz. O Jezus, ale to jest ciężkie. Dobra, ten podciąg... No, początek jest łatwizna właściwie. Jezu. Och, jeszcze jeden był. Źle policzyłem jakoś. Dobra, szybko, szybko, szybko. Wow. Jeszcze jedno brakuje, tam jest. O Jezus, co ja próbowałem zrobić? Jak mi ktoś to wytłumaczy, to naprawdę będzie mistrzem. Dobra, spokojnie, tego najprościej zdjąć. O. Dobra. Zabiliśmy go? Nie. Dobra, teraz mamy jakąś inną spluwkę. Ogólnie co zauważyłem i co dużo osób ze znajomych mi mówiło. W tej grze jest straszliwy nacisk na broń palną, co mi się średnio osobiście podoba. Wow, jakim cudem tutaj trafiliśmy? Nie da się tu trafić chyba tak. Mam tu jeszcze coś? Mam 6 naboi. Wow, to będzie ciężkie. Dobra, jakimś cudem się udało. To już nie można się bawić tak jak w poprzedniej części, gdzie można było właściwie połowę gry, jak nie całość, przejść przy użyciu pięści właściwie tylko. To już jest ciężej, no niestety. O Jezus, gdzie ja się patrzyłem? W ogóle co się z moją myszką dzieje? A. Dobra. Wow, wow. <laughs> Jezu, gruby. Gruby. Dobra, wychodzi na to, że tych trzeba jakoś inaczej zabić. Tych trzeba zabić przy pomocy broni zwykłej. O Jezu, no czemu on łapie w pierwszej kolejności... Czemu on w pierwszej kolejności łapie broń palną? No widzicie? To jest durne. Dobra. O.
Jezus, z góry mnie zauważył? Nie. A Jezu, jak się ustawili. O, idą. Dobra, świetnie, świetnie to wyszło. Wow. Ci z góry jeszcze nie idą. To trzeba ich zbajtować jakoś. Dobra. Zostali ci dwaj na dole. Dobra, świetnie. Idziemy góra. Wow, wow. I już jest niebezpiecznie. Dobra, idzie dobrze. O, shit. To nie trafienie. Dobra. Jak to wygląda? <gasps> A, to rozglądanie się w środku korytarza było takie głupie. Dobra, ale nie jest aż tak źle. To trzeba uważać na tej prostej, bo to ja nie widzę, co się dzieje dalej właściwie. Jezus, ten pies. Dobra, mamy zwykłą gnata. Dobra. Oj, zaraz kichnę. <coughs> To nie pomaga. Ale dzięki, jeżeli powiedzieliście, ja zrobię. <coughs> Wybaczcie, Jezus. Już mnie tak zakręciło w nosie, że naprawdę. <gasps> O, kurwa, szyba. A, Jezus, chciałem to tak bardzo Rambo zrobić. Ale jest ciężko. Ta gra jest ciężka.
Azor. O, ty gówniaku. Gruby. Wow, to było niezłe. Dobra, tam jest pies, tam jest koleś, tam jest od chuja typa. Całkiem nieźle to wyszło. Jeżeli mam być szczery. Gruby dostał z połowy mapy. Świetnie. <gasps> Głupi kurwa grubasie. Och. Fuck me. Fuck me. Ciężko się czasami steruje. Tam pies jest. Dobra, zajebiście. O Jezu, to była dobra broń, ale tu jest też chyba dobra. Nie, pusta. I tu pusta. O Jezu, same mam puste bronie. A tam się chyba nie przekradnę. Dobra, trzeba teraz jakiś Rambo z maczetą zrobić. To jest właściwie jedyny... Ale ja tego typu... No co ten pies odjebuje? Czekajcie, jakbym wszedł tam i rzucił... Dobra. Dobra, pies poszedł na dół. O, o. Świetnie. Kurwa, głupi psie. Nie wiem, czy coś jeszcze do mnie idzie. Dobra. Nie! Jezu Chryste. Gdyby mnie ten pies zabił, to naprawdę bym chyba raka dostał. To nie aż szkła, całe szczęście. Jeszcze coś na dole jest. Koleś na kiblu. Dobra, ostatni. Dobrze. Idziemy teraz z tym. Dalej. Gdzie jestem? Tutaj, okej.
Co debile. Ale to drugi raz mi tak dobrze nie wyjdzie. Oj, drugi raz mi tak dobrze nie wyjdzie. Lepiej, żebym to nie zjebał. Uff. Drugi raz mi tak zajebiście to nie wyjdzie. Ale strajfy. Jezu Chryste. Jezu Chryste. Jezu Chryste, ale ograny poziom. Ale ograny poziom, combo 17. Don't stop the combo! Ja pierdolę. To było najlepsze, co zrobiłem w tej grze. Jeżeli za to nie dostanę łapki w górę, albo jeżeli to przegram, to jestem... Nie, no to było piękne. <laughs> Nie. Poezja, nie wiem, ja to chyba obmontuję jakoś i z jakimś fajnym montażem zrobię, bo to było po prostu przecudne. O, no właśnie. Ajej, to już nie jest tak łatwo. Jezu Chryste. O, co jest? W ogóle strzelam do kogoś w zupełnie innej części mapy. Ale tutaj przychodzi to... No to by się nie dało przejść bez tego. Bez spluwki. Jezu, nie da się przejść. A combo musi być kontynuowane. Dobra. O cholera, z dwóch stron bydlaki mnie zaszły. O Jezu. Ale to mi się podoba, jest taka rozruba z tymi brońmi. O. O, gruby padł. <laughs> Czemu?
To było takie wejście, ale tak nic nie przebije wejścia z poprzedniego segmentu mapy. Tamto to było po prostu wejście Boga. Wejście Boga na rewir. Czemu nie mogę przebijać pocisków? O Jezus, tutaj było okno. Myszka się strasznie baguje, jak się wchodzi na level. Na samym wejściu levela się baguje. Jezus, dajcie mi jakąś broń palną. O cholera. Nie wiem, czy to mi się opłaci, ale spróbuję zrobić tak. Och, żeby cię kurwa matka z domu wygoniła. Dobra, gruby zdjęty z daleka. O, Azora też możemy zdjąć. Dobra. Ah! Ale to jest poziom. Jaki to jest chory poziom. To jest kuźwa chory poziom. Wstawaj, kuźwa, nie ma spania. Ech. Najgorsze jest to, że kiedy już przychodzi ta pora, że wiesz, że już jest przejebane, to już to czujesz po prostu. Dobra, ten się wykrwawia po czasie, patrzę. O, to był snipe shot. Yo. Te pomieszczenie jest całkowicie czyste. Przechodzimy dalej. No, drzwi się mnie zacięły, no. Co tu dużo mówić. Ta celność. Ale to był refleks. Nie no, to jest mistrzowskie rozegranie partii z mojej strony. Mistrzowskie.
Mistrzowskie. Jezu, żeby... Dobra, zostało tych czterech. Jezu, czemu jeden musiał mieć broń? Jest. Ależ... To aż... W tej grze aż się chce kombosy robić, nie? Nie chcę się teraz załatwić to spokojnie. Chcę się po prostu wejść i rozpierdolić wszystko, co stoi, co leży, co siedzi, co jest zwierzęciem, co jest niezwierzęciem. Po prostu wszystko jak leci. Ach, kuźwa. Ja to w końcu rozegram po mistrzowsku. <laughs> O. O. O Jezus, a to było dobre podejście tamto, w którym byłem tak blisko. O. No, znowu mi się ścięło. Dobra. Jeszcze. Idzie, idzie, idzie. Dobra. Ostatnie raz losy. Dajesz. O, ale śmieciu. Uff, ale to było intensywne. O ludzie. Dobra, bierzemy jakąś pukawkę. W razie jakby co by nas złapało przy wyjściu. No i detektyw, no tym razem nie był takim, znaczy on wtedy też nie był takim lalusiem. Wtedy też pokazał tym shitom, kto tutaj rządzi, ale teraz to już naprawdę się rozhulał. Cały pokład ofiar. Ja myślałem, że ten element był trudny, a to co było potem, Jezu.
Dobra, wracamy do auta. Tutaj jesteś, naprawdę musisz się nauczyć czekać na posiłki. Moja wina, że tak się grzebiecie. Pierwszy dotarłem na miejsce, masz z tym jakiś problem? Zachowałeś się nieodpowiedzialnie i dobrze o tym wiesz. Jesteś na dywaniku. Takie działanie to wielkie ryzyko dla tej operacji. Operacji? Weź odpuść. Nie podoba mi się. Nie podoba się to, poskarż się szefowi. Ja stąd spadam. Czekajcie, muszę się napić, bo... O. Świetnie. A, to nie moje auto. Dobra. To mi zajęło mega dużo czasu. Zobaczymy, jaką ocenę zdobędziemy. A plus! A plus, ludzie. A plus za taką misję. Best time bonusa A plus 212 tysięcy za combo. Oh my damn. Tak, to jest to. Dobra, weźmy, zagrajmy intro do kolejnego, jakby, że tak powiem, do kolejnej scenki. Niech zgadnę, nasz seryjny znowu rozrabia. Po czym poznałeś? MPD znowu. Zauważyłem to. MPD i mówi, i ma kumpla Pardo. Przecież to jest nawiązanie. Nasz MPD bobrowy maczał w tym palce. Zostawił nam kolejną wiadomość. Ta sama śpiewka. Proszę, nie każcie mi robić to więcej. Przynajmniej z ofiarą obszedł się pomysłowo, biedny dzieciak. Może wkurzył się, że gazety go tak olały. Te ścierwa zawsze szukają rozgłosu. Jak my wszyscy, nie? Uważaj, bo jeszcze się spełni twoje życzenie. Myślisz, że dasz sobie radę? Wszyscy będą ci patrzeć na ręce. Prędzej czy później powinie mu się noga. A właśnie, masz coś dla mnie? Znalazłeś coś? Niewiele, nie ma broni, nie ma świadków, znalazł go elektryk. Morderca musiał go tu zaciągnąć. Ślady po kajdankach na nadgarstkach i kostkach, został uduszony. Już nie żył, kiedy go wybebeszał, dzięki Bogu. Coś jeszcze? Ta, w przeciwieństwie do poprzednich ofiar, tym razem zabrał sobie pamiątkę. Nie możemy znaleźć portfela ofiary. Może to jednak nie nasz gość. Ludziom dzisiaj kompletnie odwala. Sprawdzimy odciski palców, może uda się go zidentyfikować. Okej, dobra robota, Johnson. Wracam do biura, miałem ciężką noc. Dobra, damy znać. Jaką ciężką noc, chłopie, wbiłeś 20 combo. Jak coś znajdziemy. Dobra, i w tym momencie ja się z wami żegnam. Trochę krócej, ale ta plansza zajęła nam strasznie dużo czasu. Tak więc cóż, wow, ktoś w ogóle bełta ciągle przed drzwiami. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz komentarzu, a także zapraszam na mój fanpage, gdzie macie różne ankiety, różne ciekawe rzeczy i tak dalej. Naprawdę polecam zalajkować. Więc cóż, spotkamy się w kolejnym odcinku już niedługo, tak więc trzymajcie się, no i hej, pa pa.